Masz? Jestem zajęta. Muszę znaleźć zaklęcie, które narysuje dla mnie super popita. Znalazłam. No to do dzieła. Nienawidzę dotykać tubek z kolorowym ciastem. Wow, niesamowite. Trzeba jeszcze tylko wypełnić wszystko kolorem. To wygląda całkiem nieźle. O rany, ta zabawa tak wciąga. Dziewczyny, pokażcie swoje dzieła. Enid? Ojej, twój pancake wyglądał o wiele lepiej, zanim go odwróciłaś. Och, spodziewałam się więcej. Niestety, to nie jest dobra praca. Wednesday? Zobaczmy. Wow! To jest takie piękne! Popit zdecydowanie trafia do ciebie. Dobra, fajnie. Rączko, o co chodzi? No dobra, możesz się pobawić.